Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć mnie i mój głos na Suppi. Link w opisie. Ach, historia greckich miasteczek. Kilestemon założono gdzieś w ósmym wieku przed naszą erą nad Oleandrem. Mieszkańcy parali się uprawą pszenicy, oliwek, winorośli oraz nieróbstwem. W centrum stała mała świątynia Apolla Smentyjczyka i Agora. Według Homera Kalistemończycy przysłali dwie nawy Achidów do Troi. Najsłynniejszym synem miasta był Domestos, według mitów syn Hefajstosa. Wynalazł korkociąg do amfor. Polis słynęło ze znakomitych łuczników. Łucznicy zasłynęli z bycia wyrżniętymi w pień w czasie wojen perskich. Trochę później Kalistemon starał się manewrować między Atenami a Spartą. Skończyło się tym, że jego tereny łupił i Związek Peloponeski, i Morski. Kolonizatorzy z Kalistemonu założyli nad brzegiem Morza Gościnnego Alokazję. Obecnie Muchosraniwka pod Odessą. Wskutek epidemii zwanej plagą Zamiokulkasa Złoty Wiek wziął i się skończył. Filip drugi, też od Morza Śródziemnego, podbił Kalistemon gdzieś w połowie czwartego wieku przed naszą erą. Za rządów jego syna kalistemoński generał Patafian zapisał się w historii wojskowości. Został jedyną odnotowaną ofiarą uderzenia w głowę przez prącie słonia gdzieś nad Indusem. Po pierdyknięciu Olka Kalistemon siedział cicho i robił wino, aż przyszli Rzymianie. Po dwustu latach Pax Giertycha miejscowi zaakceptowali dodanie kobiet do orgii. Najciekawsze rzeczy zarządów Rzymian. Budowa akweduktu, pojawienie się chrześcijaństwa, odkrycie, że siarczyny wydłużają trwałość win. Drugim najsłynniejszym synem Kalistemonu staje się Jebem Timantros, generał prowadzący zryw przeciw cesarzowi bizantyjskiemu Kononosowi. W nagrodę Kalistemon zostaje spalony do fundamentów. Zostają potem wzniesione cerkiew imienia świętej Ireny, dziś często fotografowana, mury miejskie oraz podatki. Miejscowi kupcy trzepią taką kasiorę na handlu z Wenecją. Imperium się zawija, przychodzą Osmanowie. Do miejscowej produkcji dochodzą janczarowie oraz przekręty podatkowe. Do tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego Kalistemon siedzi cicho, robi wino tak, by Allah nie widział i okazjonalnie ukrywa powstańców. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym załoga osmańskiej twierdzy zostaje wyrżnięta w pień przez dodanie arszeników do musaki. Latem dwa lata później lord Byron śpi w kalistemońskiej gospodzie w czasie swojej walki w powstaniu.
Mniejszość islamska zostaje <clears throat> wycięto. Przychodzą wojska sułtana i ocalałej większości robią <clears throat> wycięto. Porównywalny poziom burdlu i zniszczenia nastaje w kryzysie w dwa tysiące dziewiątym. Po zdobyciu wolności Kalistemon jest małym, biednym, ale dumnym miasteczkiem. Stan ten trwa do pierwszej wojny. Tylko że dumy coraz mniej. Znamienita część młodzieży trafia do piachu na wojnie z Turczynem. Kalistemon awansuje do miasteczka nędzarzy po zalaniu przez falę uchodźców ze Smyrny. Metaksas był jaki był, ale praca była. Elektryfikację miasteczka planowano na maj tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Przez najbliższe cztery lata Niemcy po spaleniu Kalistemonu do fundamentów siedzieli i patrzyli, jak partyzanci tłuką się między sobą. Po drugiej wojnie ledwo co odbudowany Kalistemon zostaje spalony do fundamentów w czasie wojny domowej. Zajęty czarnych tyłe <clears throat> pułkowników. Miasteczko dumnie reprezentuje Grecję Beta. Po skończeniu się babci srania Kalistemon zaczyna zarabiać na zachodnich turystach i produkcji wina. Trzeci, największy syn Kalistemonu zdobywa brąz w rzucie dzbanem oliwy na igrzyskach w Atenach. W dwa tysiące dziewiątym wszystko wali się na ryj. Burmistrz poważnie rozważa wykopanie spod ruin świątyni legendarnego tytana Balkerowosa. Obecnie Kalistemon, mimo trzydziestu pięciu procent bezrobocia, z dumą patrzy w przeszłość i z nadzieją w przyszłość. Bo udało się przepchnąć opłatę ekspatową od Amerykańców robiących tam online w korporacjach. Czytał Paściarz. Kurwa, może na wakacje do Grecji w przyszłym roku?